Tajemnica krzyża, cierpienie i miłość. W samym sercu chrześcijaństwa leży krzyż, symbol cierpienia, ale i bezgranicznej miłości. Jezus, Syn Boży, oddał swoje życie za ludzkość. Przybity do krzyża, zniósł niewyobrażalny ból i upokorzenie. Jezus, niewinny, wziął na siebie grzechy świata. Jego ostatnie słowa, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, odzwierciedlają głębię Jego miłości i przebaczenia. W obliczu agonii wybrał miłość, ofiarując zbawienie wszystkim. Krzyż jest wezwaniem do refleksji nad naszymi słabościami i grzechami. To przypomnienie, że Bóg tak bardzo nas umiłował, że posłał swojego Syna, aby za nas umarł. W tym akcie ofiary odnajdujemy nadzieję i obietnicę nowego życia. Zmartwychwstanie. Nadzieja, która nigdy nie umiera. Trzy dni po ukrzyżowaniu wydarzył się cud. Jezus Chrystus zmartwychwstał. Pusty grób stał się symbolem zwycięstwa nad śmiercią i świadectwem boskiej mocy Jezusa. Zmartwychwstanie Jezusa jest fundamentem wiary chrześcijańskiej. Dowodzi, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowego życia. To obietnica, że my również zmartwychwstaniemy i będziemy żyć wiecznie z Bogiem. Zmartwychwstanie napełnia nas radością i nadzieją. Zapewnia nas, że nawet w obliczu przeciwności losu, miłość i prawda zawsze zwyciężą. To wezwanie, by żyć w wierze, wiedząc, że Bóg jest zawsze z nami. Wieczne znaczenie. Dlaczego to ma znaczenie dzisiaj? W dzisiejszym świecie, pełnym chaosu i niepewności, historia Jezusa niesie ponadczasowe przesłanie. Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie dają nam klucz do zrozumienia sensu życia i odnalezienia prawdziwego pokoju. Jezus uczy nas o miłości, przebaczeniu i poświęceniu. Pokazuje nam, jak żyć z odwagą i nadzieją, nawet w obliczu cierpienia. Jego historia jest inspiracją do budowania lepszego świata opartego na miłości, sprawiedliwości i współczuciu. W zgiełku codziennego życia łatwo zapomnieć o prawdziwym znaczeniu tych wydarzeń. Jednak to właśnie w historii Jezusa odnajdujemy odpowiedzi na najtrudniejsze pytania życiowe i inspiracje do życia pełnego sensu. Osobista przemiana, dotknięcie łaską. Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa to nie tylko historyczne wydarzenia, ale także wezwanie do osobistej przemiany.
To zaproszenie do otwarcia serc na Bożą miłość i łaskę. Kiedy akceptujemy Jezusa jako naszego Zbawiciela, doświadczamy głębokiej przemiany. Nasze grzechy zostają nam wybaczone, a my otrzymujemy dar nowego życia. Zmartwychwstanie Jezusa daje nam nadzieję na życie wieczne i radość z bycia dzieckiem Bożym. Ta przemiana nie oznacza, że życie stanie się łatwe. Nadal będziemy stawiać czoła wyzwaniom i trudnościom. Jednak z Jezusem w naszych sercach możemy stawić czoła wszystkiemu z odwagą, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Społeczna odnowa, budowanie lepszego świata. Przesłanie Jezusa o miłości, przebaczeniu i nadziei ma moc przemiany nie tylko jednostek, ale także całych społeczeństw. Kiedy żyjemy zgodnie z Jego naukami, przyczyniamy się do budowania bardziej sprawiedliwego i współczującego świata. Jezus wzywa nas do kochania bliźniego jak siebie samego, do przebaczania naszym wrogom i do walki o sprawiedliwość dla wszystkich. Jego przykład inspiruje nas do przezwyciężania podziałów i budowania mostów między ludźmi. W świecie naznaczonym konfliktami i podziałami przesłanie Jezusa jest bardziej aktualne niż kiedykolwiek. Ukrzyżowanie i zmartwychwstanie przypominają nam, że miłość i nadzieja zawsze zwyciężą. To wezwanie do działania, do budowania lepszego świata dla nas i dla przyszłych pokoleń.